Ja tak służbą zdrowia to tak długo jak pani poseł się nie zajmuję, więc a nie mogłem być więcej w Komisji Zdrowia, więc zapisałem się do Parlamentarnego Zespołu do Spraw Szpitali Powiatowych i były dwa takie pierwsze spotkania. Na tych spotkaniach pierwsze było, na którym wybierano przewodniczącego i zastępców, a następne było już takie merytoryczne i było z prezesami Narodowego Funduszu Zdrowia, jak również z przedstawicielem, dyrektorem z Ministerstwa Zdrowia. Było to pierwsze spotkanie. Nie uczestniczyłem w nim do końca, ponieważ miałem w tym samym czasie Komisję Rolnictwa i musiałem pójść na Komisję Rolnictwa, bo były tam potem głosowanie. W związku
To nie zależało panu na szpitalu.
Pani poseł, pani też nie była na tym parlamentarnym zespole.
Nie no, pani poseł, bardzo proszę.
Ja jestem szefową Podkarpackiego.
Drodzy Państwo, pogadacie sobie w Warszawie.
Pani poseł, pani poseł, mówienie takich rzeczy, że nie zależało mi na szpitalach, to jest poniżej pewnej.
Pani poseł, proszę nie przeszkadzać. Oczywiście. Bardzo proszę, pan poseł.
To ja chciałem zapytać, co by było, gdyby tych środków więcej nie było. W 2015 roku na służbę zdrowia było 77 miliardów złotych, a w 2019 roku 103, a na ten rok jest 108 miliardów złotych. Czyli jest wzrost o 31 miliardów złotych środków na służbę zdrowia. To mam z Ministerstwa Zdrowia dzisiaj materiału, które mi przesłano. Pani.
Ale brakuje.
Proszę. 31 miliardów to co by było, gdyby tych środków nie było? I w stosunku do PKB, ale ja nie,
Drodzy Państwo, ale proszę nie przeszkadzać panu.
no pani poseł nie przeszkadza i wszyscy przeszkadzają.
Skończy pani, no dajcie spokój, no przecież jesteśmy dorośli.
No.
Bardzo proszę, pan poseł.
Ale pani poseł wprowadziła taką atmosferę, żeby przeszkadzać.
Jasne. <clears throat> Bardzo proszę.
Więc w 2015 roku to było 4,6% PKB, w 2019 5,23, w 2020 5,3% PKB, a do 2024 roku ma dojść do 6% PKB. W związku z czym wiemy, że są problemy w szpitalach powiatowych. Przygotowany jest taki raport z badania sytuacji finansowych szpitali powiatowych i tutaj posłowie partii rządzącej z Podkarpacia przygotowują ten raport.
Poprosiliśmy o wypełnienie ankiety w większości szpitali powiatowych w Polsce i na tej podstawie, no, na podstawie tego przygotowanego raportu, o czym pan przewodniczący mówił, mamy rozmawiać. Dalej rozmawiamy cały czas z panem ministrem zdrowia, panem Szumowskim, z panią wiceminister Szczurek-Żelazko, jak również już zapomniałem nazwiska pana ministra Cieszyńskim.
Z panem ministrem Cieszyńskim.
Więc te rozmowy cały czas trwają. Mówimy o sytuacji naszego szpitala, ale również szpitali powiatowych na Podkarpaciu. W związku z czym no, wiemy, że są problemy, wiemy, że szpitale się borykają z tym, ale to jak zadałem pytanie, co by było, gdyby tych środków nie było więcej niż wcześniej. Także w tej chwili jest wzrost wyceny na pierwszą wizytę w poradniach neurologicznej, kardiologicznej, endokrynologicznej, ortopedycznej są nielimitowane, jak również będą też środki, będą zapłacone nadwykonania, jeżeli chodzi o w 100% endoprotezy, poradnie, chemioterapia, programy lekowe mają być, NFZ wojewódzkie mają dać informacje, które nadwykonania nie zostały wykonane, do centrali i ze środków centralnych mają być przekazane środki i mają być nadwykonania zapłacone, jeżeli chodzi o te, które mówiłem. Część większej, wysoko, w dużej stopniu zostanie wypłacone. Także jeżeli chodzi o sprawy służby zdrowia, to leżą mi również, tak, ale sprawa toczy się nie od dzisiaj, tylko sprawa służby zdrowia jest od 30 lat i też mówienie, że pani poseł powiedziała, że 2 miliardy złotych o tych środkach nie na służbę zdrowia, na onkologię, tylko na te, to ja pani to też chcę też przytoczyć, że mam tu też dane, że 2 miliardy złotych to zostały o 2 miliardy złotych więcej żeśmy przekazali środków rząd Prawa i Sprawiedliwości w ciągu 2 lat, więcej, bo z 5 miliardów na 7 miliardów złotych w stosunku do rządzenia koalicji Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.